W tej gierki.
Gra, głupia gra.
Dobra, gramy, gramy.
Głupia gra, no przecież i co, ja teraz mam jak debil nabijać się na wszystkich postaciach od nowa?
Tak, dokładnie.
Ja pierdzielę, no żenada w chuj.
A co, nie potrafisz?
No nie chce mi się po prostu.
Już, gramy, gramy, gramy.
To jest kupa roboty.
Pik, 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 pik. Dobra.
ATM zajebał.
Nie, nie ATM, ATM został zajebany.
Luna zajebała przecież.
Luna zajebała, no.
Luna nie zabiła.
Nie, ja stoję teraz z GBN-em na skanie, jeszcze go
Morphling
No to
sprawdziłam.
A, Morphling.
Morphling.
A to dlatego tak się wpierdolił w nas.
No, tylko pytanie, czemu żeście za szybko chyba zgłosiliście, bo ogólnie można było poczekać coś.
No ale baliśmy się, że my umrzemy, no przecież jeszcze tam była druga osoba poza nami.
Ja ma kilo.
No ja tam byłem. No to
A, no to byłeś. No to w sumie
No to przecież były trzy osoby, no to dwóch impostorów, no to raczej nic by się nie stało.
No właśnie, kurde, tak podejrzewam, że kurde z bladii też może być podejrzany, no ale kurde, nie wiem. No w sensie, no było tam 5 osób, no to chujowe było tam zabijanie, nie wiem kto tam wbiegł, kurczę, jako Luna.
No Morphling wbiegł, dobra.
Z kim jesteś na skanie?
Jestem na skanie z GBN-em i czekam, aż się przeskanuje, żebym też mogła się przeskanować. Akurat oboje mamy skana, więc mogłam go
Słucham?
Ej, dobra, ale to jest w miarę proste.
sprawdzić.
Osoba, z którą się zamieniłem, bo ja byłem w specimenie.
Co ty, Wiktor, powiedziałaś?
Kto zamienił mnie z kim?
Ale raczej ci nie przyzna ta osoba, bo jakby asasyn strzeli, no.
No tak, w każdym razie to jest proste, bo ja byłem w specimenie, zostałem teleportowany z kimś i ta osoba, co została ze mną zamieniona, była zabójcą po prostu.
Aha.
Kurde, kto tam?
A to może Luna fejkuje i po
No.
Nie, właśnie Legion był na
prostu z GBN-em są oboje.
Nie fejkuj, ale przecież jeszcze inne trzy osoby widziały, jak Luna wbiega do skana, bo
Dobra, no możliwe, nie no.
Tak, jeszcze miałam waiting for GBN. Musiałam
Nie no, Ebi.
Ale wiesz, ale bladii mogłeś zostać wymieniony z Luną po prostu, transportowany.
żeby...
Ale ona stała obok mnie cały czas, ona stała obok mnie cały czas.
Ale to już zostałem. To wcześniej zostałem transportowany. Ja byłem w specimenie i byłem znowu w medzie i z wami wbiegłem ponownie do dekontaminacji.
A ja nie wchodziłam w ogóle do specimena, bo jeszcze nie zdążyłam tam nawet wejść.
Chodzi o to, że osoba, która została teleportowana, prawdopodobnie jest zdrajcą, bo ja jako jedyny pierwszy wbijałem do specimena.
Gdzie cię tepło? Gdzie cię tepło?
Właśnie, gdzie cię tepło?
No do laba, koło tych.
Ale w sensie skąd?
No ze specimena, no cały czas powtarzam.
A. Ze specimena do laba.
Stamtąd, skąd potem. Tak, stamtąd, gdzie potem nadbiegł zabójca.
No dobra, dobra.
No to mówię.
A to, ale kto przebiegał obok Luny, kto mógł wziąć próbkę Luny, jeśli jest Morphling rzeczywiście.
Ale Poisoner to jest OP, nie?
Na początku każdy, ale tak
Ale na
No
później to...
początku każdy mógł, za dużo osób.
No dobra, czyli Luna GBN są niewinni.
Pytanie, kto był w medzie może? Kto był w medzie?
No ja, Luna i ktoś jeszcze.
Ja byłem.
No nie no, mamy
Ja byłem na teleskopie.
Był chyba.
czwórkę, albo Destro, albo Mardlax, albo Delvex, albo Legjon.
Ja z Legionem byliśmy na tym, na teleskopie.
Czyli pół
No ja skończyłem na teleskopie rundę, nie?
Lecimy na ten teleskop. W końcu to zrobić.
O kurde, ale poszło.
Sieka.
Ajajaj.
Delvex?
Dobra, gdzie jesteście?
Ale to...
Bladii wiem, że jest w specimenie.
Delvex zgłosił praktycznie w tym momencie, bo u mnie oni są normalnie jakby żyli, w sensie, że są w takich miejscach, w których jakby żyli. Oni musieli zginąć w tej sekundzie.
Nie.
Czy to bejcik poleciał?
Nie.
Nie no, nie wiem czemu, ale no ja normalnie widzę, że Luna i GBN są jakby po prawej stronie, czyli na miejscu, w którym powinni być żywi.
Jeszcze raz? Co takiego?
Ty, to mogli
U mnie są normalnie.
No właśnie, u mnie są, Luna jest w prawym górnym rogu z tych wszystkich osób. I GBN
No ale Luna jest martwa.
No właśnie o to chodzi, że oni są w miejscu, w którym powinni niby żyć, a nie żyją.
Ale teraz pytanie, czy to się po prostu zbugowało tobie, czy to jest opóźnienie po prostu takie?
No właśnie nie wiem, no ale kwestia, że my całą rundę biegaliśmy z Wixą, byliśmy w komunikacji.
Ja widziałem Eybiego i Wixę na światłach, bo pobiegłem też zapalić, to oni już tam byli.
Tak, Legjon też z nami był.
Najpierw na początku rundy zrobiłem teleskop, bo nie skończyłem w poprzedniej.
Ja przecież do was dobiegłem.
Gdzie ty do nas dobiegłeś?
Mardelax, a gdzie ty byłeś?
Mardlaxa na samym końcu rundy widziałem przy górnej dekontaminacji. Ja biegłem w stronę specimena.
Przy górnej dekontaminacji.
Znaczy jeszcze nie weszliśmy.
Legjon, bo śmieszna sprawa, akurat...
Do was dobiegłem, o do dwa.
Ja zgłosiłem... Ej, Legjon, ja zgłosiłem Destra, który leży pod górną kontaminacją.
No to Mardlax wychodzi na to chyba. No to wychodzi na to, że Mardlax.
Nie no, mi się wydaje, że Mardlax
No właśnie.
Nie, ja Mardlaxa, na Mardlaxa trafiłem.
Mi się wydaje, że Mardlax.
Mi się wydaje, że bladii mógł w pierwszej rundzie fejkować tego transportera, że został przetransportowany i po prostu on się zmienił i zapierdolił.
Przetransportowany, ktokolwiek się przetransportował albo był przetransportowany, niech się kurwa przyzna, ale to jest impostor, to się nie przyzna. W każdym razie zostałem transportowany.
No to nie, no, ja
Nie, ja mi się wydaje, że właśnie Delvex nie jest.
no właśnie, nie, to będzie
Mi się wydaje, że to jest Mardlax.
Mardlax kurde gra albo testera, albo jest impostorem.
Nie, no dawajcie Mardlaxa, mi też się wydaje, że to jest bardziej Mardlax.
Dobra, to ja się tepłem.
Kto?
Nie, no niestety do tego, nie no kurwa, trochę się boję, no ale no cóż, no nie zrobimy nic złego.
No i co? Próbował jeszcze strzelić na ślepo, no i tyle byłoby.
Przynajmniej tyle się udało.
no Właśnie nie.
No łatwo. No, właśnie nie, Delvex mi się, wbrew pozorom Delvex mi się nie wydaje, że to jest Delvex, wiecie?
No ale...
To tak, docisnąłem ten przycisk. Ja się zastanawiam, czy przypadkiem nie ma takiej sytuacji, że jest na przykład arsonista. Jak myślicie?
Czy jest arsonista?
Podpalacz, bo generalnie nikt znowu nie zginął przez całą rundę.
Kurde, nie wiem. Powiem tak, wydaje mi się, że Legjon jest niewinny, bo wbiegał do specimena, żaden impostor w takim momencie nie wbiegałby do specimena.
Tak, ale chodzi o to, że Arsonista może właśnie,
ale arsonista tym bardziej by nie wbiegał do specimena, przecież to jest miejsce, w którym zazwyczaj nikogo nie ma.
No nie wiem. Dobra, w sumie możemy to skipnąć, ale jakieś dziwne wrażenie.
No mamy cztery taski.
No dobra, okej. Ale kurczę, no dziwne to było. Miałem wrażenie, że nic się nie dzieje. Możemy skipnąć.
Nie
Jak coś to duchy, róbcie te taski jak macie.
Duchy zrobiły wszystkie taski.
No to git.
Jeszcze jeden mam.
Dobra.
Dobra, tylko
Ni chuja, ATM musi być.
Ta, no
Ja pierdolę, ile można tą samą rolę dostawać.
Dopiero jest
ATM przestań.
Ale wejście wleciał. Ten kill ma jakieś 3 sekundy.
Ale gra się zjebała totalnie.
Kompletnie się zjebała.
A co się stało?
No ja wskoczyłem na skana i jak komsy się zrobiły, to mi efekt skana został na mojej postaci i łaziłem wokół laba.
Ogólnie to tak.
Ten kill ma 3 sekundy, więc nie jest to bait.
Ej, mi się wydaje, czy Time Lord był też oprócz
Był Time Lord.
Był, no.
Był Time Lord. To ogólnie tak.
No czemu Time Lord nie uratował w takim razie?
No bo słuchaj, nie wiem co się słuchaj, nie wiem co się odjebało, ale byłem w storage'u. Ktoś mnie zamienił z Delvexem, ale w tym samym czasie Time Lord użył cofania czasu, przez co mnie cofnęło, cofnęło teleportację, ale ciało dalej też było Delvexa w storage'u.
No, tak
No czyli długo nie żył.
Dobra. Ogólnie, nie no, nie żył długo, tylko on ma 3 sekundy.
W sensie, gdzie leżało ciało wcześniej?
Ciało leżało od elektryka w stronę O2. Obok security. Pomiędzy security a elektrykiem w stronę O2.
No to Bladii tego nie zabił na pewno.
Ja tego nie zrobiłem.
To się stało prawie przed chwilą.
Luna też
Ja teraz siedziałem, jestem przed wejściem do specimena. Było bardzo dużo osób generalnie w medzie. Kto był w medzie?
Ja byłem.
Ja byłem przy tej Lornetce.
na rakietce.
No to nikt się nie może potwierdzić de facto, no jak byłeś na rakietce.
Nie no, biegaliście przecież przeze mnie.
Ja nie widziałem ciebie, bo nie zwróciłem na to uwagi po prostu.
No to dosyć, rakietka to dosyć daleko ogólnie.
Ale ja jestem na rakietce.
A ja widziałem w samym medzie wtedy, kiedy te padły, jak to się nazywa? No, komsy, tak?
Komsy.
To w samym medzie ja widziałem tam chyba z 5 osób biegało.
No.
No tak.
No, to było, kurwa, tam była w chuj zawirucha.
No byłeś tam ty, Luna, GBN, Mardlax, no i zakładam, że ATM.
No ja byłem też.
Więc ATM, ale no ATM mówi, że był na rakietce, więc był grubo z tyłu.
No to Dedestro był tam.
Rozumiesz, że ja biegałem razem z wami i poszedłem na rakietkę, a wy poszliście do laba?
No może wbiegałeś, ATM, może i wbiegałeś.
Ale czekaj, czemu teraz rozmawiacie o medzie, jak mówię, że był w elektryku?
On ma chyba
No bo nie, no bo chodzi, nie, cicho, bo chodzi o to, żeby
A czemu Eybi w ogóle cicho jest? Czemu Eybi jest cicho?
No, jestem cicho, bo nie mam nic do powiedzenia, powiedziałem, że ten kill ma 3 sekundy.
wyklirować potencjalne osoby, które były odpowiedzialne za tego killa.
Czyli to Eybi.
O to chodzi.
No, czyli 5 osób było w medzie, nie?
osoby, które były w medzie.
Osoby, które były w medzie, nie są odpowiedzialne za tego killa.
Ej, bo kończy się spotkanie, chciałem tylko zwrócić uwagę na fakt tego, że eybii przez całe spotkanie przesiedział cicho, a zazwyczaj coś mówi.
No, skip na Eibim, szybko.
Nie, no mówił na początku, że tego, że...
tylko na początku,
Mówiłem przecież od samego początku, że ciało ma 3 sekundy, no i co miałem więcej powiedzieć?
3 sekundy.
Byłem w adminie, no.
No trzeba było powiedzieć, gdzie wszyscy są.
Słowa?
Ale co miałem powiedzieć?
Ile osób gdzie jest na przykład?
No ale no byłem w adminie, no nie widziałem, nie byłem na stole, po drugie komsy są.
Gdzie on jest?
Luna. Stop! Widział ktoś ATM-a? Widział ktoś ATM-a teraz w tym momencie?
Nie.
No to ATM zabił.
Widziałem...
To ATM zabił.
Co?
Kogo widziałeś w adminie?
Dobra, wrzućcie mnie, no bo Morphing się we mnie zmienił, no bo miały były oskarżenia, dobra, wiepcie mnie po prostu, nie chcę mi się nawet tłumaczyć.
Co?
No, czyli jesteś impostorem, tak?
Słabo obrona.
No, to brzmi...
No dobra.
Generalnie ATM zawsze się tłumaczy.
Nie wiem co to ATM by teraz zaczął krzyczeć, że Luna jest tak.
A ja na niego nie dam.
No to
Nie no, byłem werewolfem, ale miałem wrażenie, że chce mnie bladii zakurwić, bo widziałem na wysokiej wizji, że za mną biegnie pół rundy. <laughs> Więc go zakurwiłem.
No dobra, no jeżeli tak było, to mamy Impo i Werewolfa chyba?
No chyba, że...
nie, <clears throat> raczej mamy werewolfa.
<clears throat>
Mi to w końcu zrobić.
Wydaje mi się, że Wixy zabiła.
Gdzie?
O2.
A, no w sensie Wixa wbiegała do elektryka z...
Mi się wydawało, bo byłem w trakcie robienia taska i wydaje mi się, że mignął mi różowy kolor.
Ale czekaj, no ale...
Kto z was pobiegł do tego, do O2 wtedy?
W sensie Destru wybiegł z O2 przede wszystkim.
Powiem tak, ten kill ma jakieś 5 sekund, jak widziałem na Vitalsach.
Kiedy? Co ty, tu nie ma, no właśnie tyle.
Nie, on może mieć 5 sekund, bo ja widziałam Mardlaxa na śmieciach.
On ma 5 sekund. Burek może potwierdzić, bo Burek wbiegł z Vitalsów i jeszcze wtedy tego killa nie było. Ja dopiero
Czyli Burek AB nie zabił.
Ja
Prawdopodobnie.
widziałam Mardlaxa na śmieciach kilka sekund temu, więc on ma jakoś faktycznie mało tego.
A gdzie ty, Legjon, jesteś teraz?
W specimenie skończyłem. Dwa taski tam miałem.
Bo był w labie. No to to jest Destro albo Wixa, nie?
Ja jestem teraz na weaponsach, nie miałam jak zrobić tego killa, bo robię pieprzone.
No ale weaponsy są dosyć blisko.
Zaraz, zaraz.
No ale jak to ciało
Czy ja widziałem... Widziałeś kogoś, Burek, na Vitalsach?
No wystarczyło zabić wbiec do weaponsów, no nie musiałeś dobiec do weaponsów.
Znaczy nie na Vitalsach, tylko na adminie, czy widziałeś, że ktoś jest w weaponsach? Ja nie kojarzę, żeby ktoś był w weaponsach.
UFO GG, Dziena zafollowa, siema.
Nie, mi się wydaje, że ona zabiła i uciekła do weaponsów, dlatego
Ogólnie mam czat na 10 minut dla obserwujących, żeby nie przychodzili ludzie od Bladiego albo Eybiego, nie spoilerowali, kto jaką ma rolę, nie?
Nie wiem.
Butel na O2.
Nie wiem, nie zwróciłem uwagi na adminie, czy ktoś jest na weaponsach.
Tak jakby co.
No ale dosłownie to jest tak świeży kill.
Widziałem 4 osoby w O2 jedynie i tyle.
Nie no, w teorii można skipnąć.
Teoretycznie Luna niby mogła, bo mówiła, że tam była i to mógł być po prostu Poisoner.
Nie, Luna nie zabiła. Luna na 100% nie zabiła.
No ale teoretycznie mógłby być to Poisoner, jak tam był.
Tak, ja wiem też, że GBN jest. Ja wiem też ogólnie, że GBN jest czysty.
To co, skip na 7 czy co?
A to może Destro po prostu zapierdolił tam.
skip na 7 raczej.
Tak, bym zgłosił.
No wiesz co, bo to jest albo Destro, albo Wixa, no jeden z dwóch.
Też jest taka szansa, no.
Dobra, no skip na 7. Znaczy no jest, został chyba jeden impostor, więc raczej
A też, no niekoniecznie, bo bladii mógł po prostu biegać tak Ale wolno kille lecą, więc.
A mógł, no.
No nie tu. Dobra, ostatni task mi zostanie. Chyba że mnie ktoś tu zapierdoli.
Destru ma jakieś 7 sekund.
No to Wixa zabiła na pewno, no bo to była albo Wixa, albo Destru.
kurde. Czemu Wixa to robisz? Nie no.
Nie potrafię w impostora, no.
Ale dlaczego tak zrobiłaś?
No nie potrafię w impostora.
<laughs> Nie mogę.
Ja nie potrafię kłamać! Bo to słychać po mnie od razu.
Dobra. Wywalmy ją.
Nie kłam, mów prawdę.
Właśnie, mów prawdę. Mów, jestem impostorem, wtedy na pewno każdy...
Nie wiem, mi gra chodzi w 10 FPS-ach, to jest hit.
Powiedzcie mi swoje role chociaż.
Nie no, nie dowiesz się niestety.
Nie.
No i biegu możesz zgadnąć łatwo.
No, Luna jest mistikiem, chyba.
Nie, to ja jestem mistykiem i powiedziałem Po prostu ile ma czasu ciało.
Ja jestem Time Lordem.
Dobra, Wixa głosy po prostu.
O,
No cóż.
No ja już...
No nie chciałbym nie szczelić.
Dobrze widziałem.
A może być traitor jeszcze.
No, może być traitor.
Może być, no.
Co za gówniana.